Rankiem w poniedziałek dwudziestego szóstego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Mobina Zeinivand, siedemnastoletnia dziewczyna z wioski Garzelangar w wiejskiej dzielnicy Majin w hrabstwie Darrehshahr w prowincji Ilam w Iranie, została zabita przez swojego ojca w zbrodni honorowej. Dobrze poinformowane źródło ujawniło, że sprawca, pięćdziesięciosześcioletni ojciec Mobiny, zastrzelił ją ze strzelby w ich domu. Źródło stwierdziło, że motyw zabójstwa Mobiny Zeinivand był związany z honorem, dodając, że została zabita z powodu jej związku z nastoletnim chłopcem. Ojciec Mobiny sprzeciwił się temu związkowi z powodu sporów rodzinnych między nimi a rodziną chłopca i ostatecznie z tego powodu zabił swoją córkę. Przepisy w Islamskiej Republice Iranu są zakorzenione w prawie szariatu, co często prowadzi do łagodnych kar dla mężczyzn, którzy zabijają z powodu honoru, w tym ojców, którzy mordują swoje córki. Iran znajduje się pod rosnącą presją międzynarodową, aby zreformować te przepisy i dostosować je do prawa międzynarodowego.
Dziękuję za obejrzenie tego filmu i za pomoc w budowaniu dużej bazy danych i historii o zabójstwach honorowych. Zasubskrybuj nasz kanał, Zabójstwo Honorowe, na YouTube.